Aż tam nasypać na te krzaki.
Nie, do tego płota.
A do płota to.
Tam ma zasiane, tam jest moje, ale wiesz.
Ale nie, mi chodzi, że o tu na te krzaki.
Możesz.
O na te krzaki to wysypać no. A przy stawie to jaki poziom łapiemy? To do cela?
Tak, żeby uskok był. Taki wał trzeba będzie zrobić, wiesz? Bo tu wału nie ma, tylko wykopane. A to mokre to przygniecie. O, ta. Widzę, że znasz się na robocie. <laughs> A tamte tylko pyk, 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 wiesz, kurwa. O, o to chodzi. Tu jest ci dobrze, bo na twardym stoisz. Tutaj nie ściągałeś trawy. I dobrze jest.
Ale to i tak tu grunt jest stabilny.
To tę łyżkę masz wysuwaną też, nie? To jest taki sam ciągnik jak tamten, tylko łyżka inna.
To on ją tak bardzo kopał?